Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, mama Patrycja, tata Piotr.
Oculus Max i jego tajna broń.
Kubuś, ty jeszcze nie w łóżku? Co robisz? No tak.
Mamusiu, spójrz! Dzisiaj w szkole Marcin pokazał mi nową gazetkę. Wiesz, że teraz te figurki nazywają się Super Things?
Naprawdę? Zinksy zmieniły nazwę?
No serio, sama zobacz.
O, Super Things seria Secret Spice. Sekretne okulary. Brzmi bardzo ciekawie.
Tak, ta seria to Super Things Secret Spice. Kolejne też będą miały własne nazwy.
Ależ ty jesteś zakochany w tych figurkach.
Tak, bardzo lubię się nimi bawić. Mamusiu, skoro Klara nocuje dziś u koleżanki, może opowiesz mi bajkę na dobranoc o Super Thingsach?
Jasne, wskakuj do łóżka.
Super, świetnie!
Dawno, dawno temu kapitan superbohaterów zwołał tajne obrady, na których planował ułożyć plan pokonania superzłoczyńców.
A gdzie reszta? Przecież mówiłem, że to bardzo ważne. Trudno. Spotkaliśmy się tutaj, ponieważ doszły mnie słuchy, że nasz tajny szyfr jest w niebezpieczeństwie. Złoczyńcy wyciągają po niego swoją rękę.
Nie możemy do tego dopuścić. Ale co zrobimy?
Musimy ukryć go w naszych super strzeżonych kryjówkach. Proszę zwołać Hardlocka i jego ludzi. Ułożymy plan działania.
Tak jest.
Wow, ależ ja mam szczęście! Kolejny raz trafiłem na drużynę Super Things.
Kuba? Przyjacielu, jak miło cię widzieć.
Mnie was również. Niechcący usłyszałem kawałek rozmowy. Może mógłbym wam jakoś pomóc?
Oczywiście, że tak. Każda dodatkowa osoba przyda się, aby pokonać złoczyńców. Wszystko jasne? Każdy wie, co ma robić?
Tak jest.
Tak jak mówiłem, rozdzielamy się, a ty, Kuba, polecisz ze mną.
Jak to? Polecimy? Ale czym?
Zaraz ci pokażę.
Wow, co to jest?
To nasz nowy nabytek. Statek powietrzny. Posiada potężne szczypce, dzięki którym możemy złapać każdego wroga.
Jest niesamowity!
Tak, to prawda, ale teraz już musimy ruszać.
Kapitanie, jestem na miejscu.
Dobrze, bardzo dobrze. A, tylko nie zapomnij założyć okularów dla kamuflażu.
Tak, tak, mam je na sobie. Upozorowałem również wypadek, a teraz tylko czekam na superbohaterów.
To świetnie, z naszą nową bronią zdobędziemy tajne hasło do dekodera i odkryjemy ich tajemnicę.
Muszę kończyć, słyszę ich. Ratunku, ratunku, pomocy!
Tam ktoś jest.
Ratunku, proszę, pomóż mi!
Co ci się stało?
Miałem wypadek, uderzyłem w drzewo i nie mogę się podnieść. Chyba uszkodziłem sobie nogę. Proszę, pomożesz mi?
No nie wiem, spieszę się, a poza tym nie znam cię.
Halo, gdzie ty jesteś? Wszyscy już dotarli do kryjówki.
Przepraszam, ale musiałem się zatrzymać. Spotkałem Tkinsa, który miał wypadek i błaga mnie o pomoc. Co mam robić?
A jeśli to jakiś podstęp?
Szczerze, to wyglądem nie przypomina złoczyńcy.
No dobra, weź go ze sobą, skoro potrzebuje pomocy, ale zostań z nim w bazie. Absolutnie nie może poznać naszych sekretnych kryjówek. Nie wiemy, z kim mamy do czynienia.
Tak jest, zrozumiałem. Podaj mi rękę, pomogę ci.
Czy to są te kryjówki, o których mówiłeś?
Dokładnie tak. Mają one sekretne zamki, tak zaawansowane technicznie, że tylko nieliczni potrafią je otworzyć.
Niesamowite! Wszystko jest tu tak wysoko rozwinięte. Naprawdę jestem pod wrażeniem.
Dzięki! Superbohaterowie cały czas pracują nad nowymi technologiami.
Gdzie my jesteśmy?
Przywiozłem cię do bazy. Tutaj pomogę ci dojść do zdrowia, żebyś mógł stanąć na własne nogi.
I jak tam sytuacja? Zabrali cię do swoich kryjówek?
Niestety nie, Super Things przywiózł mnie do bazy.
Co? Ty głupcze! Jak na to pozwoliłeś?
A co miałem zrobić? Może oni się domyślają? Sam nie wiem.
Nic mnie to nie obchodzi. Masz poznać ich tajemnicę i to jak najszybciej.
Oczywiście, Okulusie Max, nie zawiodę cię.
Jestem już. Mam tutaj potrzebne leki i opatrunki. Nie martw się, wyjdziesz z tego.
Dzięki.
I jak sytuacja u ciebie? Jak on się czuje?
Wszystko w porządku. Dałem mu leki i chyba zasnął.
Świetnie. W takim razie przyjedź do nas.
Oczywiście, za chwilę będę.
Muszę go śledzić. Nie mogę przegapić takiej szansy.
Dobrze, że już jesteś. Chodźmy do środka.
Muszę podejść bliżej, żeby zobaczyć kod do wejścia.
Dobrze, więc tak jak mówiłem, spotkaliśmy się tutaj, żeby omówić plan obrony przed złoczyńcami. Nie możemy dopuścić do...
Ups, ale ze mnie niezdara.
Co to było?
Nie wiem, co to było, ale na pewno musimy to sprawdzić.
To może ja pójdę na zewnątrz się rozglądnąć.
W porządku, tylko uważaj na siebie.
Dobrze, będę uważał.
Czy na pewno nikt cię nie śledził?
Nie, raczej nie. Przynajmniej tak mi się wydaje.
No nic, dobrze. Na czym to ja skończyłem?
Nikogo nie widzę. Halo, jest tu ktoś?
Ajdź, żeby mnie tylko nie zobaczył.
Halo? Halo? Jak sytuacja?
Sprawa się troszkę skomplikowała.
No nie, wiedziałem, że tak będzie, że nie podołasz zadaniu. Jesteś do niczego. Wyślij mi swoje położenie.
A kto to? Halo, kim jesteś?
O nie, muszę kończyć.
Jak zwykle sam będę musiał się tym zająć i użyć swojej wyjątkowej broni.
Przecież nie mogę teraz uciec, bo dopiero się domyślą.
Halo, pytałem cię, kim jesteś i co tutaj robisz?
Przebudziłem się, zacząłem szukać swojego przyjaciela, który pomógł mi dzisiaj wrócić do zdrowia, ale chyba się zgubiłem.
A, to ty. A co jeśli on należy do złoczyńców? Przecież przez te okulary ciężko poznać. Muszę odwrócić jego uwagę od tajnych kryjówek. Wiesz co? Twój przyjaciel jest bardzo teraz zajęty. Chodź, zaprowadzę cię do bazy, okej?
No dobrze.
Mam nadzieję, że te moje złe przeczucia się nie sprawdzą. I ten tajemniczy Things nie należy do złoczyńców. Muszę szybko pobiec do kryjówek ostrzec resztę.
Ha, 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 to tutaj. Teraz to już na pewno mi się uda. Ale na wszelki wypadek zamienię się w ich przyjaciela. Potrzebuję tylko odrobinę cieplutkiej wody. Ha, ha, ha.
A to? Kto znowu? Co? Nie rozumiem, co to ma znaczyć. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Teraz to już nie mam wątpliwości. To sprawka złoczyńców.
Halo, Kuba? Co się z tobą dzieje? Gdzie jesteś?
Jestem obok waszych kryjówek.
Okej, w takim razie już ci otwieram.
Stop, poczekaj, nie otwieraj.
Co? Dlaczego?
Obok waszych kryjówek na bank czai się super złoczyńca. Jest bardzo dziwny, a dla kamuflażu zmienia kolory.
Co takiego? Pierwszy raz słyszę o takiej mocy. Ciekawe, który to super złoczyńca. Może być bardzo niebezpieczny. Uważaj na siebie.
Okej, ja wezmę posiłki na wszelki wypadek.
Na trzy wchodzimy i atakujemy. Raz, dwa, trzy. Idziemy. Nie próbuj uciekać, jesteś bez szans.
Poddaj się, jesteś otoczony!
Użyć Sky Hunter.
To nie może się tak skończyć. Nikt z Thingsów nie ma takiej mocy, a ja się dałem tak podejść. Oszaleję zaraz.
No tak, mogłem się domyślić, że takie rzeczy to tylko Oculus Max mógł wymyślić. Na szczęście teraz już nam nie ucieknie.
A gdzie Kuba?
Niedawno tu był. Kuba?
Już jestem, wracam z bazy. Bałem się, że złoczyńca w okularach może uciec. I miałem rację. W ostatniej chwili udało mi się go zamknąć w więzieniu.
Naprawdę?
Brawo! Za swoją spostrzegawczość i przede wszystkim za ogromną odwagę zasługujesz na medal. Takich właśnie osób potrzebujemy w Kaboom City.
Dziękuję bardzo za wyróżnienie, ale to nic takiego.
Kubuś, wstawaj na śniadanie. Za chwilkę jedziemy na zakupy. Kubuś, obudź się.
Oj, czyli to był tylko sen. Szkoda.
Wstawaj, wstawaj.
No dobrze, ale jak już będziemy na tych zakupach, to kupisz mi jakieś super thingsy?
No dobrze, coś kupimy.
Świetnie, to już wstaję. Może trafią mi się rzadkie figurki z okularami i zmieniające kolor w zimnej wodzie.